Chodź tu, chodź tu.
Ślepny!
Chapter 1. Co to jest za skin?
Netflix. <laughs> Czekaj,
Idziemy do 2. Chodź.
muszę.
Chodź tu.
A.
Pokaż ryj.
Nie.
<laughs>
Wiesz co?
No.
Zmieniam na lepszą wersję tego. Lepsza wersja to jest nut tak zwany.
To jest straszne. Wczuj się. Hakerze. O!
Spadłem z krzesła.
Ty śnieg pada, patrz. To chyba nie w Polsce.
O!
Where is everybody? Gdzie są wszyscy?
Where is everybody?
Czy powiem widziałem?
Tylko polsku se włączę, żeby mi tłumaczył.
Ja też.
<laughs> Po Rosji, znaczy po polsku.
O, tu jest.
Polish. Czekaj, jak chcemy śledzić, to musimy ten.
<laughs> Śledzie światła.
Musimy się ukrywać, żeby nie...
Co to za dźwięki?
O, boję się, uciekam. Boję się!
Wygląda jak stary szpital.
Wygląda jak stary Ja jestem biały, bo pada śnieg, ale...
O, nie mogę.
Czemu gaśnie światło?
Bo lubię. O!
Cóż, nie ma już odwrotu. No to czemu ja się odwracam?
Chyba jest.
<laughs>
O, dorsy!
O, o. Patrz, jestem w środku i już nie mam śniegu na sobie.
<laughs>
O nie, ta muzyczka straszna. Uwaga, przeczytaj. Dear Diary, the school bus stopped. I am afraid she made a mistake. They have the most weirdest eyes as the night. Ah, as black as the night. Proof be
Klasy. O nie! A bo to jest film, a ja takie... Czekaj, to wytnę. <laughs> A nie, czekaj. Nie, nie, to też wytnę.
O, lepsza latarka. A, free Robux.
O nie! <laughs> Free Robux. Co to jest?
Czemu mi się tu włamaliśmy?
Furn...
Czemu mi się... Co? Co?
Nic, nic, nic.
Uwaga, przeczytaj. A palening of the skin and darkening of the eyes. Deserved on power has declared the case to be top secret. Patrz, przeszukujemy.
Co to za dźwięki były?
Uwaga! A palening coś tam.
Czemu się zmienił ambient tutaj?
A! Do kibla się chowaj!
<laughs>
<laughs> Do kibla! O, można wejść!
Ja widzę w kiblu.
O nie. O! To prysznica.
No. Czemu jak świecisz światłem, to gorzej widać?
Bez... Ej, tu chyba powinniśmy...
Ej, no gorzej. <gasps>
O!
Uwaga, przeczytaj. Ci, których oczy jeszcze nie stały się ciemne.
<laughs> To mają niebieskie.
<laughs> No, ja mam niebieskie w realu. Madryt.
A no...
<laughs>
<laughs>
Zgaduję, że przez to, że to przeczytałem, coś się stanie teraz. Patrz, teraz będzie jumpscare.
Ty pierwszy idziesz. I tam jumpscare.
Będzie taki nudny, taki... <laughs> Będzie taki jumpscare.
Ej, zmieniła się muzyczka. A co jak zaświecę światło, to co wtedy?
Ej, a o co chodzi w tej grze?
Nie wiem, że jak... Gdzie?
Idźmy tam, gdzie był ten straszak.
<laughs> Raszak!
Teraz pewnie się pojawi gdzieś klucz. A co jak to będzie w tym ofisie? Teraz?
A weź ty tak szybko nie chodź, bo ja tu nie nada. Ej, tu jest coś, weź klucz.
Leave! Weź klucz.
To musi...
<gasps>
Uuu! Co tam było?
To musi być klucz, którego szukam.
Co tam było?
Otwórz drzwierza.
Czemu? Tam było po prostu czarno?
<laughs> Auto. A. Umieć...
Deskę weź. A mogę tam wpaść?
Znajdź przedmiot do wykorzystania jako most.
Uważaj, bo ten wózek inwalidzki zaraz też będzie się... To pewnie na tej stołówce, czy co? Weź deskę.
To może być przydatne.
No chyba nie.
<laughs>
<laughs> Dźwięk mi się zmienił.
To powinno wystarczyć. Uwaga, przeczytaj. Der Diary, 18:07. The bus do the war. Wyknij. Wytnij. Wytnij.
A co, my mamy uciekać? Co to, dorsy?
Czemu poszłem złą stroną? Czemu ja idę ciągle tą...
<laughs> Wózek inwalidzki. Pomoc!
Pomoc!
Nie. <laughs>
O. Słyszysz to?
Nie. Co jest?
O.
Zapadłem się pod ziemię. O, 3 kropki.
Afraid.
<laughs> Elmira!
No co?
3.
Elmira 3!
O nie. Czemu my nagle tu jesteśmy?
Lepsza latarka.
Za free rob.
Uwaga, przeczytaj. If you see them, run. Czyli jak ich zobaczymy, to mamy uciekać.
Jakieś dwie typiary. Ma bad girl.
Szukaj wyjścia z piwni. <laughs> Ona gówno pomaga. Ej,
O! Idziemy tu?
zamknięte. Te kwadraty wyglądają jak ramki do zdjęć. Morbis.
Wiesz co ja... O!
<laughs>
A co on tam idzie za nami? Nie idzie. Gdzie ty jesteś? No ty już tam!
O, patrz, zdjęcie.
O Jezu, myślałem. Taka... Ej, tam był ktoś. Tam by... Nie! O!
<laughs>
Pomocy! O! O! <laughs> Dobra.
Elmira.
Jeszcze jakiś typek. Z tej badawym.
Uwaga, przeczytaj. The portal is the only way out.
Kto pytał, idziemy. Oje, halo. Gdzie ty jesteś? Byśmy się darli, nie?
O, patrz, zdjęcie.
O! Dobra, ty je weź, bo mi się nie chce.
A, nie można.
To jest te same. Jeszcze zdjęcie.
Jak ta trawa w ogóle tu żyje, jak tu nie ma fotosyntezy? Jak robić? Nie? No patrz.
Ej, tu jest coś jeszcze. Chyba nie tego... A to?
Ej, ja tam coś widzę. A, to koniec mapy.
To już... Ej! Patrz! No patrz no! Znalazłem.
<gasps> Uwaga, przeczytaj.
Co to za jakieś skibidi toilet?
Dear Diary.
Kostnica.
Oh my god, we can't find her, but no what's wrong with them? We can't find the ex...
Patrz tu mamy chyba na tą dziurę.
Anna. H. Anna H. H, H, H.
Więc... Obi batiure erat.
Anna. O, no.
O.
<laughs> Biegnę tyłem.
<laughs> Co mamy zrobić? Tu jest, patrz. No widzisz?
Ej, ale mogliby dobudować tą niewidzialną dziurkę.
Ej, bo tu się idzie.
Ej, ja mogę teraz spać? Ej, czemu tu nie ma wody?
Nie, chodź. Chodź, no bo tak.
Maze GPS.
Pomocy. No chodź tu, bo tu musimy.
Jaki mazę portal wygląda na to, że moje że na gówno.
No to nieźle.
Uwaga! Once you've seen her, it's too late.
O! Co ja kliknąłem? Uzyskaj pomoc!
Co jak? <laughs> Help.
<laughs> O, za free Robux.
No bo to jest labirynt.
Chodź. O nie.
Bo to jest...
Tu są free Robux, ludzie.
Chodź! Chodź za mną.
A, ok. A czyli tu free Robux będą, tak?
Chodź! Nie chcemy się rozdzielać, bo nas znajdzie. Ona.
A, co się stało? Gówno, idziemy. No co się tak mrugasz? <laughs> Każdy musisz uciekać chyba.
No, to musimy iść środkiem, bo ten. Bo ona mi zza rogu nagle przyszła. <clears throat>
A za nami nie sprawdzaj, kto jest.
Ja nic nie widzę.
Typia rogu.
Nie. Nie ma jej.
Uciekaj.
Znikła. A! Znikła?